Cześć, witam Was serdecznie w sobotnim vlogu serwisowym. Dzisiaj sprawdzimy głowicę od widza, od Krzyśka dokładnie. Bo ma z nimi problem taki, że chyba z dwie kupił i nie czyta mu B110. I to jest ciekawe, bo rzadko się zdarza, że dwie głowice zakupione, jedna i druga nie funkcjonuje poprawnie. Mnie się bynajmniej nie zdarzyło. Dwóch różnych dostawców. Poprosiłem go, żeby mi je wysłał. Zobaczymy, czy zadziałają w urządzeniu, które mam tutaj 110 z uszkodzoną głowicą. No to by była bardzo prosta sprawa do sprawdzenia. Szyny też Krzysiek zmienił. Płytę chyba też, o ile dobrze pamiętam, mówił mi. Ale no nic z tego nie wynikło. Więc kazałem mu je wysłać. Zobaczymy, jak one się zachowają. Czy dwie głowice mogą być uszkodzone. Mam na to dzisiaj czas w sobotę, więc sprawdzimy. To jest ta 110. Tutaj mamy jakieś atramenty. Zaadoptujemy ją na potrzeby tego filmu. Tutaj jest usterka w głowicy drukującej. No to działamy. Dobra. Ok. A to co? Aha, to jest jedna głowica. Żeby nie żółty poprawić, to postaramy się mu wywibrować to. Dobra, widzę, mamy trzy. Mamy trzy sztuki, która jest rzekomo nieczytelna. Tutaj zauważcie, jest awaria systemu tuszu w tej głowicy, bo jest awaria. Ja sprawdziłem to, że awaria jest przed montażem, przed zamontowaniem głowicy warto, żeby ona była odtłuszczona też jak przyjdzie. Ona jest w jakimś tam specjalnym płynie maczana, żeby nie śniedziało to wszystko. Dobra, sprawdźmy tak. Podobno ta nie funkcjonuje. A ta jest do udrożnienia, ale to tym się zajmę może później. Żółtego widzę, że nie ma, ale to da radę raczej zrobić.
Ok. Mamy to tak. Wtykomy na razie i patrzymy. Uszkodzenie systemu tuszu pokazuje nam ten sam rodzaj błędu, ale nigdy nie ufajmy jednemu, tylko i wyłącznie jednemu urządzeniu, bo to może nas bardzo sprowadzić na manowce. Ja bym potrzebował 110, ja gdzieś tutaj taką miałem, co rozpoznawała głowicę. Chyba. To jest to, żebym w łeb czymś nie dostał. Nie, to jest dziewiątka. Wczoraj jeszcze gdzieś tutaj była. Dziewiątka. Co ja z nią zrobiłem? Dziewiątka. Ale też. Dwie tacy. No też. Przecież nie wyrzuciłem jej. Dobra. To jest sprawdzona, niewykryta. To na razie na bok. I teraz jeszcze te dwie, które rzekomo też były niewykryte. Też wskazywały na błąd głowicy. Sprawdzamy kolejną. 35. Się okaże, że wszystkie są uszkodzone faktycznie. To podwójnie. File 1. I mamy trzecią. To teraz dla porównania sobie zobaczymy głowicę. To różnie jest, słuchajcie, z drukarkami. Jedna nie będzie tolerować, druga będzie tolerować i zaraz sprawdzimy ostatnią rzecz. Ostatnią głowicę od Krzysia i jedziemy z tematem. Błąd głowicy drukującej. Czyli mamy 3-0 dla głowicy. Tak? Dobrze? Dobra, wyrzucaj ją. To było źle założone, trzeba to trochę dalej założyć i tak dalej.
Trzy nam pokazały file. Teraz nam pokażę nie zacięcie papieru. Wyłączmy ją i uruchommy jeszcze raz. Bo to nie do końca tak wszystko pięknie, ładnie działa. Ta jest na pewno walnięta. To już niejednokrotnie sprawdziłem. I tak się zastanawiam, gdzie ja położyłem tą 110, która ona łyka. A tu jest. Łykała głowicę bez problemu, natomiast miała problem inny. Dlaczego chciałem jeszcze ją uruchomić raz? Bo te trzy przestały być wykrywane, a ja mam tutaj nową. Mam tutaj nową głowicę, która służy mi jako część zamienna, jak mamy jakąś reklamację. Zobaczymy, jaki będzie szczęśliwiec pierwszy, któremu czepnęła. I jeszcze nie do końca ten sprzęt skreślę. Zrobię to tak, że tamte głowice wmontuję do drukarki mojej. Ta jest akurat klienta do przejrzenia. Dlatego chciałem sprawdzić, jak głowice wyglądają w tym akurat urządzeniu. To jest głowica, która przyszła do mnie i zawsze funkcjonowały poprawnie. Błąd głowicy drukującej, jak najbardziej. I zawsze w tym samym miejscu kupując głowicę, powiem Wam szczerze, 99,9% jak najbardziej funkcjonują. A muszę mieć sprawne do właśnie spraw reklamacyjnych i serwisowych. Zaraz zobaczymy te trzy głowice od naszego widza. Niestety file, no to jest w porządku. Tu jest w porządku, tylko pozostaje mi zamontować atramenty. Chociaż dam świeży czarny, bo... Czyli te trzy w tej drukarce kompletnie nie wystartowały i zgodzę się z Krzyśkiem, że jest problem stricte z nimi. Chociaż powiem Wam szczerze, nie zdarzyło mi się aż tak hurtowo, że 3 i 3 file. Natomiast tutaj jest adekwatnie problem. To pozostawimy sobie tutaj. To niech przejdzie inicjację. A to z tego względu, że to muszę oddać klientowi. Akurat przy okazji mu reklamację załatwimy. Ale to zostawię, ale dlaczego mówię ale? Bo jeszcze dla porównania w 110, która jest sprawna elektronicznie na 100%, tylko tutaj sprawdzałem skanery, bajery, dętki, rowery. 3 głowice Również przetestujemy. Wtedy będziemy mieli potwierdzenie. Dużo czynności co do sprawdzenia tego. Sami widzicie, naprawdę dużo. Ale no, trzeba potwierdzić. Powiem wam szczerze, przerabiam tych drukarek bardzo dużo i głowica potrafi nie wstawać na dwóch, dlatego ich nie wyrzucam. A na trzeciej, czwartej działają bez zarzutów i koniec. No. Inaczej wykryję, inaczej ją zaakceptuję. Elektronika weźmie sobie pod uwagę margines błędu i będziemy się cieszyć taką głowicą. Niejednokrotnie mi się to powieliło. Dlatego tak ważne jest sprawdzenie. No, wiem, że w domowych warunkach czasami nie macie możliwości, no bo nie macie tylu czynności zrobienia co ja. Ale po to jestem ja. Można zawsze się z nim skontaktować, zobaczyć, czy da radę coś zrobić. Tu mamy te trzy, które Krzysiek nam wysłał. Jeszcze raz je potwierdzimy, ale powiem wam szczerze, dziwne, że zakupione od różnych dostawców nie działają. To się potwierdza w jednym sprzęcie. Dobra, tutaj awaria systemu tuszu, bo jest awaria, bo ta głowica jest zepsuta, a drukarka jest dobra, bo już sprawdzałem w niej niejednokrotnie. No dobra, to tak, to jest mój file, który idzie już na gruz. Jeszcze czasami sobie lubię je wziąć i wsadzić do czwartych drukarek. Jedziemy z pierwszą. Brak głowicy drukującej. Potwierdzony komunikat. Można powiedzieć, w trzecim urządzeniu wskazuje błąd. Nic z tym nie zrobimy. Bynajmniej na tym etapie. Drugi. Błąd głowicy drukującej. Myślę, że z trzecim będzie to samo. Jestem ciekawy, czy w dziewiątce, która z nich wystartuje. To jest dla przykładu dziewiątka. Jest. Ok. To jest dziewiątka. I trzecia. Uszkodzony system tuszu. Potwierdza się w dwóch drukarkach, że te głowice są nic nie warte i nie będą funkcjonowały. Ale zrobimy jeszcze jeden test. Odkładamy to na bok. A mianowicie już Wam mówię co. Ten nasz tester idzie na półkę.
I zrobimy mały test. Jedna z tych głowic, która jest konstrukcyjnie inna, ma szerszą dyszę, wygląda tak, jakby była od urządzenia kompatybilna z innymi modelami. Ta ma awarię. To teraz pytanie, co z tym? Czy ruszy w modelu niższym? To jest w ogóle awaria systemu czegoś innego, bo jest awaria stacji serwisowej, nie ma na czym sprawdzić, widzę. Ale może nam... Dobra, to zróbmy inaczej. Mam takowy sprzęt sprawny. To pójdzie tu. Mam takowy sprzęt sprawny, żeby nie było zacięć w gablocie. To jest mój tester taki, który wiem, że cokolwiek właduję, to mi pokaże, czy jest dobre, czy nie. I wsadzimy jedną z trzech głowic niewykrytych w trzech urządzeniach. Ta sobie radzi doskonale, tylko brudną kartkę wsadziłem. No, radzi sobie doskonale. To tak, to zeskanujemy. Była już tu kartka wyrównania. Zrobimy test. Dobra, usuń wszystkie. Dobra. I teraz zobaczymy, czy jedna z tych głowic, która nigdzie nie startuje, startuje w dziewiątce. No również nie. No przykro mi, <laughs> Krzysiek. Wszystkie trzy dead. Bo czasami można ją wykorzystać gdzie indziej. Sam zauważ, zamontowałem głowicę swoją. Nie było najmniejszego problemu. Od razu reklamację załatwiłem. Zróbmy, no jej. Raport o stanie. Twoje głowice natomiast no nie chcą startować. No przykro mi. Z tych głowic nic nie będzie. Nothing. Muszę ci odesłać. Chyba że nie kolekcjonuję złomu, ale może spróbuj to zareklamować. Ja bym spróbował mimo wszystko.
Mimo wszystko bym próbował, bo miałem takie sytuacje w przeszłości. Kupowałem od Chińczyków głowice, które nie działały, oddawali mi pieniądze i lub wymieniali ich całkowicie. Czyli wszystkie te głowice, które mi Krzysztof chyba dobrze, tak, Krzysiek wysłał, no potwierdziło się, no są uszkodzone, także robienie różnych ceregieli i cudów no nie pomogło. Jedynie spróbuję ci to udrożnić, bo myślę, że nie będzie z tym większego problemu. Wrzućmy to tutaj, to tutaj. No, zauważcie, głowicę, którą zamontowałem, 709 stron drukarka wydrukowała, drukuje idealnie. No przykro mi, czasami tak wynika. No 3 na 3 głowice sprawdzone w różnych drukarkach nie jest zaakceptowane. Pierwsza lepsza z boku, pierwsza lepsza, którym zamawiam, poszło i załatwiłem przy okazji reklamację. Dziękuję za atencję. Miłego weekendu Wam życzę. Dzisiaj tak mogłem Wam <laughs> pokazać treść, jak można to sprawdzić krzyżowo. Nie macie czasami takiej możliwości, ale jeżeli nie macie pewności, żeby nie marnować swojego czasu, zawsze wyślijcie to do mnie, sprawdzę Wam to i no i już będziecie decydować, co dalej zrobić. Miłego weekendu Wam życzę i wszystkiego dobrego, zdrowia. Dzięki, cześć.